Paweł Śnieżawski, no dzisiaj żegnasz się z Sokołem jako piłkarz. Paweł, kiedy zaczęła się twoja przygoda z Sokołem?
Moja przygoda z Sokołem zaczęła się blisko dwadzieścia lat temu, kiedy przyszedłem tutaj z moim kolegą na, na stadion i tak od tego momentu zaczęła się moja przygoda.
Kto był twoim pierwszym trenerem?
Pierwszym trenerem był świętej pamięci Benedykt Łitke, który trenował nas w juniorach.
Czyli wszystkie grupy przeszedłeś do, do seniora w Sokole tylko.
Tak, tak, prze-, przeszedłem te grupy e, juniorskie, junior młodszy, junior starszy, no i zacząłem grać w seniorach w wieku siedemnastu lat już.
Czy prowadzisz sobie taką statystykę, ile tam występów masz na koncie w barwach w seniorach?
Mm, powiem szczerze, że nie prowadziłem, ale teraz będę miał więcej czasu, więc będę mógł, powiedzmy, to sobie prześledzić i zobaczyć.
Tak na oko? Na oko ile to mogło być tak występów?
Trudno mi powiedzieć, więc nie chcę tutaj akurat strzelać, ale myślę, że po dwustu.
Na pewno zostawisz po sobie tutaj taki rekord, który ciężko będzie na pewno pobić. Tak jak wspomniał w wywiadzie prezes Sokoła, że to jest ewenement na, na taką skalę, że piłkarz rozpoczyna karierę i w zasadzie kończy w jednym klubie.
Tak, tak się udało i jestem tutaj wdzięcznym ludziom, którzy po prostu tutaj tą ostródzką piłkę wspierają, że mogłem i miałem możliwość tutaj grać w tym klubie. E, myślę, że będą po mnie osoby, które może powiedzmy ten rekord pobiją, jak redaktor słusznie zauważył, ale myślę, że, że nie jest to jakiś tam wielki wyczyn.
Synek trenuje już w piłkę?
Na razie nie trenuję, zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Na razie nie ma zamiłowania, ale może z czasem to mu przyjdzie.
A wróćmy jeszcze do twojej przygody z piłką. Teraz chyba Kormoran Zwierzewo, tak?
E, teraz oczywiście tak, e, na takim poziomie już nie gram, natomiast mm, dla rekreacji i dla samozadowolenia chciałbym, powiedzmy, jeszcze jakoś tam kontynuować.
Pozycja na boisku taka, ta, taka jak w Sokole, czy, czy, czy bardziej środek obrony?
Na razie trener ustawia mnie na boku obrony, czyli tak jak zaczynałem swoją przygodę z piłką w Sokole na boku obrony.
A czy dalszą swoją przygodę wiążesz też z piłką? Trener, menadżer?
Na razie trudno powiedzieć, są jakieś tam pomysły na, na, na przyszłość, ale nie chcę po prostu na, zdradzać, no bo, bo jeszcze nie wiem, jak to się wszystko ułoży.
Dobra, to Paweł, to dzięki w imieniu wszystkich kibiców i zarządu i, i sztabu szkoleniowego za, za te wszystkie występy.
I dziękuję jeszcze raz, chciałem podkreślić, że spędziłem tu bardzo miłe lata w tym klubie i jeszcze raz z góry serdecznie wszystkim dziękuję.